Witam na spotkaniu korporacyjnym dwa tysiące trzynaście. Drodzy Państwo, witam finalistów plebiscytu Klient Roku dwa tysiące dwanaście.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa na kolejnym spotkaniu korporacyjnym dwa tysiące trzynasty rok. To już kolejny rok, kiedy razem wspólnie ze Stowarzyszeniem Kupców Producentów Rolnych w Broniszach organizujemy spotkanie naszych użytkowników rynku. Wszystkich Państwa, którzy skorzystaliście z zaproszenia Stowarzyszenia Kupców Producentów Rolnych, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Dobry wieczór Państwu. Ja chciałem na ręce pana przewodniczącego złożyć serdeczne podziękowania w imieniu przewodniczącego Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych i Niezaradnych Życiowo, pana Seweryna Chruścińskiego, za tę cenną i szlachetną inicjatywę. Dziękuję za ofiarność i życzę Państwu miłej zabawy. Dziękuję.
Proszę Państwa, już po raz czwarty odbywa się plebiscyt na klienta roku rynku hurtowego Bronisze. Chwila dla reporterów. I fanfary, proszę Państwa, za chwilę się rozlegną. Już się rozlegają. I nasze konfetti. I wielkie brawa wszystkim. Wielkie brawa, proszę. Oto nasi laureaci. Klient roku dwa tysiące dwanaście. Oczywiście klient rynku hurtowego Bronisze.